Cześć, witajcie, kolekcjoner Panini. Jak się macie? Dzisiaj sobie otworzymy kolejne saszetki. Tym razem dwie saszetki z Bundesligi, jedną z Brazylii i jedną z kartami. No, z kartą. Dobra, zaczynamy od Bundesligi, nie przyciągajmy już tego. O, Max Kruse nam się już tutaj wyłania. Z Borussii Mönchengladbach. Boca. Uuu, Hertha. Fajnie i kurde, znowu myślałem, że to Dortmund, a to nie. Thwerkauf. I mamy, jest, Drmić. Um, Król Strzelców Nürnberga. No, dużo mu nie brakowało do Roberta, ale no, dobry, dobry zawodnik. Teraz może karty. Chwileczkę, bo tutaj coś się ciężko to otwiera. Dobra. Mamy coś tu. O, już widzimy Sidney Sam z autografem. Super, super Sydney. On jest z Bayeru Leverkusen. Tak, jest tutaj Bayer Leverkusen. Zero bramek. I nie wiem, czy właśnie, czy on będzie na mistrzostwach. Coś tam nasz Joachim nic nie mówił. Dobra, jedziemy z Brazylią. Katsouranis i Inler. Jedziemy jeszcze. Bundesliga, będzie ktoś w końcu z Borussii, czy to już koniec, nie będzie już nic? O! Bayern! Połówka Bayernu. Super. Ibisevic. Soto. No patrzcie, no kurde, co paczka, jakiś Braunschweig. I połówka z Bremen. O, pasuje, pasuje. <laughs> Dobra, to tyle na dzisiaj. No, nie ma tutaj żadnych rewelacji, ale wiem, to, to jest wszystko w gratisie dodawane, dlatego co tutaj więcej oczekiwać. Tyle na dzisiaj, troszeczkę śmieci się już nazbierało, muszę to powyrzucać. Kolekcjoner Panini. Narka.